Widzowie, tutaj NoobCrusher, a ze mną jest Wiesiek.
Witam!
No, dzisiaj gramy w jakąś grę, nie wiem jaką, ale jakaś gra. Jakaś o statkach chyba. A więc respimy, nie wiem, jakiś statek, tylko jaki? Wielki statek.
Nie wiem, gdzie tutaj się respi.
Tutaj? Gdzie to się respi?
Chyba tak.
No to res.
Respimy.
Co za kulę rzuciłem? Nie, spadło.
Kartonowy.
Co to tak mocno?
Kartonowy statek. O, jest kula armat.
To ty? Tym statkiem?
Tak.
Nie, no nie ma statku wielkiego. To jest taki statek
Taki kartonowy.
To chyba tak. Nie, nie wiem, gdzie ty jesteś. Popłyń do tyłu.
Respimy jeszcze jeden. A to jest pokopany. To jest...
O, ty teraz tak płyniesz nim?
Czekaj chwilę. No.
No to dobra, jestem. I co teraz mam robić?
A ty jesteś na statku?
Tak.
Płyniemy i zaraz statek się rozleci. Możesz taką kulę puścić.
Ale po co w statku?
No w statku ją puść, to zobacz.
O nie! Wybuchnie! Wybuchła. Wejdę do komina.
Tak trzeba robić, tak trzeba robić.
Weszłem do komina. Dobra, płyńmy, płyńmy.
Ale to chyba nie u mnie na statku.
Nie wiem, gdzie ty się zrespiłeś. A ty takim nie białym jesteś?
Ja jestem takim brązowym.
To <laughs> on tak zatonął trochę?
A few moments later.
Dobra, znaleźliśmy się. Nowy statek parowcem. Będziemy płynąć.
Chodźmy, chodźmy do niego.
Idź za stery.
Po schodach, po schodach. <laughs>
Płyńmy, płyńmy. A na czym ta gra polega?
Płyniemy. Tutaj się dewastuje okręty.
Ale jak strzelać do tamtych po naszej prawej?
Kulą, co jest pod jedynką.
No tak, ale co, mam tam wejść do nich?
Chyba tak.
Skracaj go, skracaj go, skracaj go.
Podpłyniemy go, zajedziemy. Staranujemy go, staranujemy go.
No, rzuciłem, odpływaj, odpływaj. O nie, spadłem. A jednak jestem w środku. Wybuchła?
Wybuchła, wybuchła. Wybuchła. O.
Udało się, udało się. Ale co on teraz będzie tonął? A no, ale patrz, jak mu rozwaliłem przód, patrz, jak mu przód rozwaliłem.
Teraz trzeba... Musimy kolejną.
Czekaj, zatrzymaj się, rzucamy mu. Rzuciłem, rzuciłem.
O. Kolejne, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Wszystkie. Oj, spadła. Nas trochę dostał, nas trochę dostał.
Oj, spadła. Czekaj, rzucam tutaj mu.
Ej, uważaj, bo nam też będzie rzucana.
Muszę się od tego...
Ej, rzuca nam, rzuca nam, uciekaj, uciekaj. Jak go zabić?
O, co jest?
Co to nasz? Gdzie jest nasz?
Nasz okręt poszedł na dno, ale ja się jakoś podniósł.
Patrz, jakiego się zepsuł, patrz, jakiego się zepsuł.
Nasz się nie może ruszyć.
No to chyba koniec naszego.
Nasz się nie może ruszyć. A przez nas walczył mężnie.
Walczył, koniec.
No niestety, to nie my, to nie my.
<laughs> Trzeba jeszcze jakiegoś innego wziąć, chyba.
Trzeba wrócić, trzeba wrócić.
Trzeba innego wziąć, tak, trzeba. Bo tutaj już, no... Ale czemu nie trzeba się zdecydować?
Nie pamiętam. Trzeba...
Dobrze. To nie wiem, jeszcze raz. Gdzie jesteś? Ja jestem tam, gdzie wcześniej byłem. A dobra, widzę cię. Biegnę.
Czego nie? Bo mój majak jest w mózgu.
Dawaj te.
Patrz, jak mój chodzi powoli.
Widzę. A do czego jest ten młotek?
Czekaj chwilę, zaraz powrócę.
Dobra.
Muszę dołączyć jeszcze raz, bo...
To szybko.
Naprawdę. To jest niedorzeczne!
Jakiś typek dołączył, to może dogonimy i go zbombardujemy.
Ale to pewnie jakiś casting.
Może tak. Dobra, resp tam tego kartonowego.
Nie kartonowego, bo kartonowy nie da rady.
To Karpaty, Karpaty, tutaj masz Karpaty.
Tutaj chodź.
Kalifornijczyka.
Jego nie można, ale z jakiegoś zrespimy.
To okręt 2 na 3 tutaj jest.
Ja bym zrespił szybką łódkę.
Zresztą. Ej, typek odpływa, trzeba go gonić.
Może jest mała, ale pewnie szybka.
Czekaj, jakiś... Co jest?
Naprawdę.
Goń tego typka.
Że nie można usiąść. Nie można usiąść.
Ja usiadłem.
Tak na tym nie, ją się nie da kierować.
A to nie da się tego, musisz chyba E. No E, musisz nacisnąć.
Pokaż, pokaż. Ja wcisnąłem, ej, co?
To ja muszę płynąć, czy co? Musisz tak się patrzeć tak w moim miejscu i tak, no.
Ty.
Tak, stań tutaj, gdzie ja i kliknij E. Dobra, to ja A, dobra.
No, widziałem. A ja widziałem już. O.
Dobra, goń go. Dobra, go.
Gdzie on popłynął?
Tam w lewo, w lewo.
W tą stronę?
Nie, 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 w lewo, lewo. Nie idzie w lewo. Tam, tam gdzie wcześniej.
Tą. Ale to orientacja już nie te lata. Ja w tym roku kończę 52 lata.
Tak?
Tak.
Widać.
Tu jest w porcie jakiś.
Gdzie? A to nie, to twoja łódka wcześniejsza.
A.
Dobra, płyniemy, płyniemy. A gdzie ty płyniesz? Bo prawo, on lewo jechał. Znaczy prawo, to jest prawo.
To jest te doki?
Nie.
Też.
A to jest
Nie wiem.
Widzowie, ja muszę kończyć teraz, oglądałem ten kanał. Chcecie więcej takich filmów, zostawcie lajka, to
Proszę, proszę.
właśnie.
Jak jest boi się serduszko człowiekowi cieszy.
No
Że ktoś to ogląda.
i możecie też dawać pomysły, w jakie możemy gry grać. O dobra, teraz mamy jakąś łódź tylko, ale tu nikogo nie ma. A jednak jest, dobra, idę do niego.
Musimy się obkręcić i zbombardujemy ten okręt.
Tam na przykład. Oczywiście cholera.
Jest ciężko wyhamować ten okręt.
Oj.
Ten okręt musi iść na dół, no nie,
A czy ja wybuchnę?
nie wiem.
Już idzie na dno. Szybko uważaj, uważaj, uważaj. Odjeżdżaj powoli. <laughs> Odjeżdżamy. Znaczy, nie, ja zanurkowałem. Nie mogę wypłynąć. Ej, nie mogę wypłynąć, co jest? Płynę, płynę.
Nasz okręt trochę dostał, ale to nic takiego.
Uważaj, bo jakiś typek tam do ciebie będzie wskakiwał.
O nie! O nie! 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 <laughs> Bombarduje nas!
<laughs> Hamuj, hamuj. Jak go zabić?
Nie wiem!
Ja bym go chciał zepchnąć stąd, ale się nie da chyba.
Ja jak zakręcę to kaski... Co?
<laughs> Niech stąd ucieka.
Łódź stanęła! Łódź stanęła w miejscu.
Jak stanęła? O nie, toniemy.
Nie krzycz. Nie krzycz. No.
Idzie tu.
O.
Toniemy! Kasti nas gromi!
To tutaj to już nie.
Boże. Robimy cięcie, bo nie.
Widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jak chcecie, to grać dalej. Ale nie dla was pięknie było widać. No i